Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii WWE 2K24 Universe Mode. Przed nami pora na kolejny odcinek. Dzisiaj będziemy mieli już drugie Raw na drodze do Royal Rumble. Poprzednie Raw oczywiście to było Raw Super Show, gdzie to mieliśmy wiele naprawdę ciekawych, niesamowitych pojedynków. Teraz wracamy do normalnego Raw i zaczynamy od walki, w której to poznamy nowych number one contenders do walki o pasy tag teamu. Więc będzie to albo Bloodline, albo New Bloodline, można powiedzieć. W sumie jedyny Bloodline, można powiedzieć. Poprzedni Bloodline już Jey, Jimmy, Solo nie nazywałem się Bloodline. To jest po prostu Bloodline, jedyny oryginalny, może nie oryginalny, jedyny Bloodline to jest ten Bloodline. No i właśnie Bloodline zmierzy się ze swoimi rywalami i właśnie zwycięzca tego pojedynku będzie walczył z Rated RKO o pasy tag teamu na Royal Rumble. Jak dobrze pamiętamy, Tama Tonga nie miał zbyt dobrego Raw Super Show, tam przegrał walkę z The Rockiem, ale potem Jacob Fatu zaatakował The Rocka, więc Bloodline wyszedł na tym, myślę, że dość dobrze, tak bym przynajmniej mógł powiedzieć, że dość dobrze na tym wszystkim wyszli. No i zobaczymy właśnie, czy tutaj też dobrze wyjdą z tego pojedynku i czy Tama Tonga i Tanga Loa zawalczą o pasy tag teamu na Royal Rumble. Bloodline rzeczywiście powoli wkracza do ringu, więc teraz pora na ich rywali. A ich rywalami będą Creed Brothers. Czy ja widzę, że oni wchodzą osobno? Naprawdę tak to się dzieje? To jest chyba to, że po prostu gra jakby chyba ma włączone automatycznie, że może się jakby, nie wiem, tag team mogą się break up, może powiedzieć, ale no nie fajnie, nie fajnie, że jakby nie wiem o tym naprawdę. I właśnie ten tag team nie miał być, można powiedzieć, jakby to nazwać, zniszczony. Ten tag team ma cały czas istnieć, więc mamy Juliusa Creeda i Brutusa Creeda. Teraz właśnie już mamy ich we dwójkę, można powiedzieć. Oni są dalej Creed Brothers, tylko właśnie no gra tutaj mi postanowiła troszkę przeszkodzić i ich odłączyć, można powiedzieć, od siebie, ale oni cały czas są jako Creed Brothers i mogą właśnie zawalczyć z Rated RKO o pas tag teamu na Royal Rumble. Zobaczymy tylko, czy dadzą radę pokonać tutaj Bloodline. No i będziemy mogli zaczynać opener dzisiejszego Raw. I możemy zacząć ten pojedynek. Zaczynamy od Tama Tongi i Brutusa Creeda. Uppercut w wykonaniu Brutusa. Kopnięcie teraz od Tama Tongi. Jeszcze clothesline. No tutaj Tama Tonga ma dużo łatwiejsze wyzwanie niż pokonanie The Rocka. Kontra. Super kick jeszcze od Tama Tongi. I teraz mamy kontra akurat Jawbreaker.
To będzie próba submissionu? Tak jest, to jest próba submissionu. Tak w ogóle też na pewno nie zapomniałem o tym powiedzieć, ale troszeczkę jestem chory, więc nie ukrywam, że możliwe, że jutro nie będzie odcinka. Nie, zobaczę. Nie wiem, jakby jeszcze nie wiem naprawdę, bo sam nie wiedziałem, czy dzisiaj będę robił ten odcinek, będzie na pewno później niż normalnie. I właśnie nie wiedziałem sam, czy w ogóle będę ten odcinek robił dzisiaj, ale spróbowałem, w miarę nie jest jeszcze tak źle, ale następny dzień może być kompletnie inaczej. Więc właśnie jeśli nie będzie jutro filmu, to pewnie przez to właśnie, że jestem chory, więc taka na pewno właśnie rzecz, którą jeszcze chciałem powiedzieć, którą właśnie póki pamiętam, więc właśnie to jest na pewno taka jedna istotna rzecz jeszcze. A teraz właśnie przenosimy się z powrotem tego pojedynku, gdzie tutaj Tama Tonga dostaje Irish Whipa i ląduje w narożniku i dostaje clothesline jeszcze. Mamy przypięcie. Tama Tonga jednak szybko wstanie. Kontra i to będzie sygnatura. I tak jest, to będzie sygnatura. Jest tutaj takie DDT od Tama Tongi. To też oznacza, że ma oczywiście na finishera. Zobaczymy takiego cutera. W rzeczywistości taki flatliner jakiś robi. Ale tutaj zobaczymy cutter w jego wykonaniu. A Julius Creed oczywiście nie wypada z ringu. A to drugim razem? Też wypada, dobra, więc możemy przypinać Brutusa Creeda. To nie będzie pewnie koniec pojedynku, ale się zbliżymy do zwycięstwa. Mamy jeden, mamy dwa i nie mamy trzy. Było blisko. Brutus Creed jednak walczy dalej. I teraz mamy zmianę. Tanga Loa wchodzi. Rage'a używa Brutus Creed, ale i tak obrywa tutaj. A Julius Creed powoli wraca. A Julius Creed praktycznie w ogóle nie... No tak, on nie walczy w ogóle w tym pojedynku na razie, ale to jest ten moment, żeby się zmienić. Jednak nie wykorzystuje tego Brutus Creed. No i teraz właśnie Tanga Loa go kontruje. Leg drop kontra jednak. On ma finisher, więc na pewno trzeba uważać. Kolejny teraz jeszcze kolana prosto w jego tutaj klatkę. Leg drop. Jeszcze uderzenie na ziemi. I krew na twarzy Brutusa Creeda mam w tym momencie. Trafia tutaj Brutus. Może teraz się zmieni, to byłby właśnie potrzebne, byłoby naprawdę bardzo. I to zrobi chyba. Tak jest, Julius Creed wchodzi do pojedynku. Ale to i tak tam, nie Tama Tonga, tylko Tanga Loa jest gotowy. Teraz jeszcze, co tutaj kombinuje Julius Creed? Wrzucał narożnik Tanga Loa. Jeszcze Tanga Loa rzuca na drugą stronę. Myślałem, że on go przez się przepinał, nie wiem, co on kombinował. Belly to belly teraz. Mamy przypięcie, ale Tanga Loa powinien bardzo łatwo zrobić kick-outa. Tak jest, nie ma sygnatury nawet. I też pora właśnie na tą sygnaturę i mamy sygnaturę zrobioną w wykonaniu Tanga Loa. Czemu nie Jacob w sumie?
Irish Whip i Julius Creed wpada tutaj. I teraz od razu jeszcze już bierze go Tanga Loa do finishera, ale jest kontra. Ale jest kontra Juliusa Creeda. To naprawdę dużo ratuje Creed Brothers, ale tutaj jest wrzucony właśnie ten narożnik. Teraz to Julius Creed to wykorzystuje. Hot tag będzie? Tak jest. Tama Tonga wchodzi do tego pojedynku i nic nie będzie jednak, ale dobra, kontruje. I teraz clothesline. Kick up, ale dostaje kolejny clothesline, tym razem już tak szybko nie wstanie. Z miłą chęcią przyjmę Brutusa, bo Brutus jest łatwiejszy do pokonania w tym momencie. Kolano w plecy. Brutus Creed właśnie już był raz przypinany, więc wierzę, że za drugim razem, jak już będzie go przypijać, to będzie koniec tego pojedynku, więc lepiej właśnie jego mieć tutaj. Ponownie clothesline. I to jest moment. To jest poison pin jednak. Szybki kick out, Tama Tongi. Big boot, ale to nic, bo to jest cutter w jego wykonaniu. Ponownie cutter na Brutusie i to chyba musi być koniec. 1, 2 i 3. Tak jest, a więc Bloodline wygrywa ten pojedynek i oficjalnie Rated RKO kontra Bloodline na Royal Rumble o pasy tag teamu, więc duże wyzwanie pewno przed Rated RKO, na pewno duże wyzwanie przed nimi, a jednak zobaczymy, czy ich doświadczenie wygra nad właśnie świeżością, może powiedzieć dalej, bo tak można nazwać, że to oni są świeży cały czas, jakby świeże to jest świeży zespół, świeży team. No i zobaczymy się, kto ten pojedynek na Royal Rumble wygra. Przechodzimy się teraz do kolejnej walki. I przechodzimy do kolejnego pojedynku i będzie to pojedynek, w którym to zobaczymy dwie zawodniczki, które oficjalnie zadeklarowały swój udział w Royal Rumble, w Women's Royal Rumble meczu. I pierwszą z nich jest Iyo Sky, a więc była mistrzynią. Iyo Sky była w tym sezonie już mistrzynią Women's World, ale jak dobrze pamiętam, była mistrzynią na tylko miesiąc. Wygrała na Clash at the Castle i potem na Armageddon Premium Live, nie Armageddon, a Bad Blood, tak, na Bad Blood Premium Live Event, czyli na następnym Premium Live Evencie przegrała z Asuką ten pas, więc była przez miesiąc mistrzem, ale jeśli wygra Royal Rumble, może zostać ponownie mistrzem i to nie musi być Women's World, a może być Women's Champion. Zobaczymy tylko oczywiście, czy najpierw wygra ten pojedynek tutaj, a potem czy wygra Royal Rumble i potem czy wygra pas. Pora na jej rywalkę. Myślę, że Iyo można upatrywać jako jedną z faworytów do wygrania Royal Rumble meczu, a myślę, że nie można tak powiedzieć o jej rywalce, która może być dużym underdogiem. I jej rywalką w tym pojedynku będzie Blair Davenport. A więc Blair Davenport, jak mówiłem, to jest inna już zawodniczka. To nie jest jak Iyo Sky. Iyo Sky jest uznawana jako faworytkę, a Blair na pewno nie może być. Blair na pewno nie może być uznawana za jedną z faworytek, ale jeśli by potencjalnie to zrobiła, byłaby to duża niespodzianka. W 2K23 czy 22? W którymś z tych 2K pamiętam, że u mnie w Royal Rumble, Women's Royal Rumble match wygra Michin, więc nie była to niespodzianka. Była to niespodzianka i niespodzianki mogą się zdarzyć. To na pewno mogę też powiedzieć, więc Blair Davenport też może sprawić niespodziankę w Royal Rumble meczu. I teraz będziemy mogli przechodzić do tego już pojedynku.
Blair Davenport, Iyo Sky i ten pojedynek będziemy w tym momencie mogli już rozpoczynać. Mocne Enzuigiri od Blair Davenport. I kopnięcie prosto w brzuch. Jeszcze mocne kopnięcie. Teraz kontra. Wykonanie Iyo Sky. Kopnięcie. Jeszcze jedno kopnięcie w wykonaniu Iyo. I to jest Hurricanrana. Blair Davenport ma na pewno przewagę jakby warunków fizycznych. Jest znacznie większą zawodniczką, wyższą i większą ogólnie, jak tak patrzy się na nią. Więc na pewno jest przewaga w tym pojedynku Blair Davenport. Zobaczymy, czy wykorzysta tą przewagę do zwycięstwa. Na razie mamy jednak Kimurę. Wydaje się, że jednak z tej Kimury wyjdzie tutaj. I o tak jest. I teraz mamy dropkicka w jej wykonaniu. Blair Davenport ląduje w narożniku. Iyo Sky też świetne kopnięcie. Blair teraz wstaje, a dostaje clothesline'a. Nie, jednak nie dostanie tego clothesline'a. Kolano prosto w głowę. Kontra. I to jest Hurricanrana teraz. Przypięcie mamy. I to jest szybki kick out. Kontra Iyo teraz. Sygnaturę ma Iyo Sky, więc to może być szansa dla niej. I my chyba zobaczymy tą sygnaturę. Chyba zobaczymy Spanish Fly w wykonaniu Iyo Sky. Jeszcze ma chyba jedną szansę kontra Blair Davenport, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale chyba tej kontry nie będzie. To jest Spanish Fly z samej góry w wykonaniu Iyo Sky. Possum Pin, no dobra. Possum Pin i wychodzi z tego Iyo. Kopnięcie teraz plecy. I kolejne kopnięcie w plecy. Teraz jeszcze brzuch, więc teraz dość mocno jest okopywana Iyo. Irish Whip. Kontra. Iyo Sky potrafi latać i to właśnie pokazuje missile dropkick w jej wykonaniu. Blair się podnosi, ale miał być finish, ale nie. Dobra, exchange mamy. Blair jakimś cudem się myli przy tak szerokim pasku. I Blair się myli ponownie, wow. Nie wiem, jakim cudem to się dzieje. Ale Blair no, chyba nie może tego exchange'a wygrać, wydaje się. Może mieć kłopoty, jeśli nie wygra, bo Iyo ma już finishera gotowego, więc to mogą być duże kłopoty. I jeszcze no trafia na razie. Iyo się teraz myli.
Więc to jest szansa na pewno dla Blair Davenport. Iyo trafia jednak. Blair się myli, a więc to mogą być duże kłopoty dla niej, bo to będzie pora na finishera i Iyo Sky ma finishera. Czy to będzie koniec, czy będzie musiała się poddać Blair Davenport? Blair się chyba nie podda. Było blisko, ale chyba Blair się nie podda w tym momencie. Więc pojedynek trwa dalej oczywiście. Tak jest, pojedynek trwa dalej. Blair Davenport kontruje i zobaczymy, co Blair tutaj da radę teraz zrobić. Blair nie ma finishera ani sygnatury akurat, ale i tak jeszcze na pewno może ten pojedynek wygrać. Kontra tutaj jednak. I to jest double foot stomp w jej wykonaniu. Zobaczymy ponownie sygnaturę. Jaka jest druga w ogóle sygnatura jej? Jeszcze raz. Running Meteora, dobra. Running Meteora to jest jej druga sygnatura. A w sumie ciężko tak chyba znaleźć tak zawodniczkę by była tam w tym miejscu. Była tak na ziemi. No kontra teraz. Kontra. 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 Nie to chciałem zrobić, nie ukrywam. Pomyliłem troszkę przyciski. Rope break, dobra. I to jest już po stun? Już nie jest stun w taki sposób? No dobra. Ja nie tu. Iyo. Teraz pora na finishera. Over the Moonsault w wykonaniu Iyo Sky. Na razie jednak nie. Blair ma farta, że wstaje. Ale dostaje potężne DDT z samej góry. No i teraz chyba już trzeba. Świetnie, szybko wyskakuje Iyo Sky. Over the Moonsault w tym momencie i Iyo trafia, tak jest. A więc chyba to jest koniec tego pojedynku. Iyo Sky trafia. Mamy przypięcie 1, 2 i nie ma trzech, jednak nie ma trzech, no dobra. Czyli nie tak łatwo jednak będzie z Blair Davenport, no dobra. Blair się tak łatwo nie podda. Kontra Blair. Kontra. Czy damy radę właśnie to zrobić? Bo nie mogę tak, to, nie wiem, czy mogę tak to łatwiej. Próbowałem raz to zrobić, ale to nie mogę. No nie wiem, nie mogę tego zrobić. To jest ten problem. Czy to jakiś finisher lub sygnatura? Nie wiem, co zrobi, ale to jest groźne. To jest jej sygnatura, no dobra. Na przypięcie. I mamy tutaj best resiliency. Ale Blair ma dwa finishery. I to jest kontra. To jest kontra, to jest kontra i to jest submission ponownie. No i tym razem chyba submission, po którym już będzie musiała Blair klepać, tak jest, czy nie? Tak jest. Iyo Sky wygrywa. Naprawdę bardzo dobra walka. Mieliśmy zwroty akcji, ale jednak ostatecznie to Iyo Sky wygrywa ten pojedynek dwóch zawodniczek właśnie, które zadeklarowały w tym momencie już swój udział jakby w Royal Rumble meczu, w Women's Royal Rumble meczu. No i przed nami już main event dzisiejszego Raw.
I pora teraz na main event dzisiejszego Raw. I będzie to ośmioosobowe Battle Royale. Zwycięzca tego ośmioosobowego Battle Royale zmierzy się z AJ Stylesem o pas Intercontinental na Royal Rumble. Niedawno widzieliśmy AJ Stylesa dosłownie właśnie na Raw poprzednim, czyli na Raw Super Show, gdzie bronił pas z Chrisem Jericho. Oczywiście ten pas obronił. I teraz właśnie będziemy szukali dla niego rywala na Royal Rumble i będzie to możliwe, że Bron Breakker, bo Bron Breakker jest jednym z tych ośmiu zawodników, który zawalczy w tym ośmioosobowym właśnie Battle Royale w main evencie dzisiejszego Raw. I kolejnym zawodnikiem jest Bryan Danielson. Bryan Danielson jest byłym mistrzem Intercontinental i zobaczymy właśnie, czy da radę po pierwsze wygrać ten Battle Royale i potem czy da radę właśnie być ponownie mistrzem. No starcie Bryan Danielson, AJ Styles to jest starcie, które mogło być o pas World Championship, a tutaj to mogła być właśnie walka o pas Intercontinental, jeśli potencjalnie Bryan Danielson tylko ten pojedynek tutaj oczywiście wygra. Więc jeśli to Battle Royale właśnie wygra, to zobaczymy, moglibyśmy zobaczyć takie potężne starcie Bryan Danielson i AJ Styles. Kolejny zawodnik, który wchodzi do ringu, to Montez Ford. Montez Ford razem z Angelo Dawkinsem jakoś nie mieli za dużych sukcesów jako tag teamowy, jako tag team ogólnie w tym sezonie, ale za to indywidualnie Montez Ford naprawdę może zyskać ogromną szansę, jeśli to Battle Royale wygra, bo wtedy może potencjalnie zostać mistrzem Intercontinental, jeśli by tylko dał radę później na Royal Rumble pokonać obecnego mistrza, czyli AJ Stylesa. I teraz pora na najbardziej utytułowanego zawodnika, jeśli chodzi o pas Intercontinental, obecnie na rosterze. Na Raw właśnie Super Show mieliśmy walkę AJ Styles kontra Chris Jericho i tam właśnie special guest referee był The Miz, więc The Miz był special guest referee w tym pojedynku. Można powiedzieć, że spodobała mu się wizja walki o pas Intercontinental Championship i zostanie ponownie mistrzem. No i tą szansę ma. Będzie miał oczywiście szansę, jeśli tylko to wygra to Battle Royale dzisiejsze.
I kolejny zawodnik to Tyler Bate. Mamy już połowę stawki, ponad połowę stawki, w sumie to jest piąty zawodnik, który wchodzi do ringu. Tyler Bate, zawodnik, który na pewno też może być jako jeden z underdogów w tym starciu naprawdę. Patrząc na to właśnie, jakie doświadczenie, jakie nazwiska tutaj mamy już w ringu, to Tyler Bate może być właśnie jednym z tych, który może być nie typowany jako faworyt, ale Battle Royale, tak jak już mówiłem wiele razy, to są pojedynki, w których często ten, który jest najsprytniejszy, potrafi wygrać, a nie ten, który jest najlepszy, bo ma największe nazwisko. Mamy jednego Anglika, więc teraz pora na kolejnego. Mamy już Pete'a Dunne'a, więc teraz mamy tutaj Butcha, czy Pete Dunne'a w sumie, nieważne, w sumie ważne, po prostu jest właśnie tutaj Pete Dunne. Bardziej dla mnie Pete Dunne, musiał pewnie bym mu zmienić imię, więc ja będę bardziej go nazywał Pete'em Dunne'em, więc mamy Pete'a Dunne'a tutaj, kolejny właśnie zawodnik, który też może być upatrywany jako taki mniejszy faworyt, można powiedzieć. Jak patrzę na tych zawodników wszystkich, których mamy w ringu, to on i Tyler Bate możliwe, że są upatrywani jako ci najmniejsi faworyci tak naprawdę, ale na pewno właśnie obydwa mają dużą szansę i ta walka o pas Intercontinental byłaby bardzo duża dla jednego i drugiego tak naprawdę, gdyby daje radę tą walkę potencjalnie właśnie wygrać. I przedostatnim zawodnikiem w tym pojedynku będzie Grayson Waller. No, Grayson Waller jeszcze żadnego title shota nie miał akurat w tym Universe Mode, więc kolejny zawodnik, który naprawdę staje przed dużą szansą oczywiście w swojej karierze, żeby właśnie zawalczyć o pas Intercontinental. Jednak ma 7 innych rywali, którzy tak samo chcą zawalczyć o ten pas na Royal Rumble. I ostatnim zawodnikiem w tym pojedynku jest Dragon Lee. Dragon Lee naprawdę zaliczył fenomenalny debiut na Raw Super Show, gdy to pomógł Reyowi Mysterio w walce Team Rey Mysterio kontra Team Judgment Day. Tam też on zgarnął przypięcie dla właśnie teamu Rey Mysterio, więc duży na pewno debiut w jego wykonaniu. I teraz ma kolejną szansę, teraz może zostać jeszcze number one contender do pasa Intercontinental. To byłby no jeden z najlepszych startów kariery, jakie widzieliśmy tutaj naprawdę, gdyby najpierw zgarnął zwycięstwo w tak dużym pojedynku, na tak dużym show oczywiście, jak Raw Super Show, a teraz aby wygrał ośmioosobowy Battle Royale i został number one contenderem do pasa Intercontinental. I możemy zaczynać. Możemy zaczynać ten pojedynek ośmiu zawodników, którzy walczą o to, żeby zawalczyć z AJ Stylesem o pas Intercontinental na Royal Rumble. Kontra teraz Bryan Danielsona.
Czy Montez Ford wyleci? Nie. To Tyler Bate jako pierwszy wylatuje. Montez Ford jeszcze Tornado DDT, więc mamy już tylko 7. Tyler Bate już wyleciał z tego pojedynku. Miz może być następny. Na razie jednak oczywiście nie. Chyba Submission. Dragon Lee tutaj próbuje poddać Bryana Danielsona. Headbutt jeszcze od Danielsona. Teraz oni walczą tutaj, Bryan Danielson i Dragon Lee. I próba teraz wyeliminowania, ale no chyba eliminacji nie będzie. Chyba. Czy naprawdę będzie ta eliminacja? W taki sposób? Było bardzo blisko. Było naprawdę bardzo blisko, ale jednak jakimś cudem. Wow. Dragon Lee prawie go już wyeliminował. Naprawdę było bardzo blisko. Było bardzo blisko. Ta jeszcze kontra Dragona Lee. Irish Whip. Teraz nadziewa się na clothesline Bryan Danielson. Dragon Lee tak naprawdę wygląda bardzo dobrze w tym pojedynku. Teraz na narożniku stoi Bryan Danielson. Suplex od Dragona Lee. Suplex też od Pete'a Dunne'a. Bron Breakker wpada z narożnika. I teraz Montez Ford nagle zaatakował Bryan Danielsona takim jednym kopnięciem. Frankensteiner od Dragona Lee. Teraz Pete Dunne, co on tutaj kombinuje? Czy to będzie Irish Whip do narożnika? Tak jest. I to może być już tym razem eliminacja. Przedtem było tak blisko, to tym razem to może być potencjalna eliminacja. Chyba że jednak nie. Może jednak tym razem, chyba tym razem jest, nie wiem, czy Dragon Lee po prostu był tak potężny. Ten w ogóle wypadł. Kto wypadł? Montez Ford, tak jest, Montez Ford. Dobra, Montez Ford wypada z tego pojedynku. Zostało 6. Mocny shoulder tackle od Brona Breakkera. Czy teraz Pete Dunne wyleci? Jest wrzucony na narożnika. Miz jednak walczy z Bronem Breakkerem. Kontra tej Dragona Lee. Irish Whip. Na razie bezpiecznie jest Bryan Danielson w tym narożniku. A czy na długo? To nie wiadomo. Na razie Bron Breakker tutaj rozdaje, może być karty w tym pojedynku, wydaje się. Ale dostaje clothesline'a? Nie, jednak nie. Kontrego Pete Dunne. Dragon Lee nie wypada. Kontra Bryana Danielsona. Mocny łokieć. Teraz jednak Dragon Lee się podnosi dość szybko. I Bryan Danielson atakuje The Miza. Tak, suplex. Dragon Lee naprawdę ma jakiś chyba problem z Bryan Danielsonem, ewidentnie. Sygnatura miała być, ale nie udało się. Tym razem się udało, tak jest. Teraz podam sygnaturę na Dragonie Lee. Jeszcze jedno kopnięcie i trafia, tak jest.
Bryan Danielson ma finishera. Na razie jednak robi Irish Whipa. Grayson Waller nie wypada z ringu jeszcze. Ale miała być finisher i jest finisher, a więc Bryan Danielson trafia. Trafia finishera. To może być moment, w którym to Grayson Waller wypada z ringu. I tak jest, Grayson Waller kolejnym, który wypada z tego pojedynku. Teraz jeszcze kolejne uderzenie od Bryana Danielsona, teraz trafia The Miza. Mocne uderzenie, jedno mocne uderzenie. Czy Dragon Lee? Tak jest, Dragon Lee wypada, więc Butch tutaj, no można powiedzieć, nie pozwoli Dragonowi Lee mieć tak fenomenalny start kariery na Raw. Irish Whip kontra Bryana Danielsona. Miejsce naprawdę już dość mocno krwawi, jak tam dobrze widziałem. Teraz bym wziął Pete'a Dunne'a jako na celownik, bo on widzę, że ma najlepszą sytuację, jeśli chodzi o pasek jego. Kontra sygnaturę, tak jest, tego potrzebowaliśmy. I teraz potrzebujemy sygnatury, tak jest. On właśnie najwięcej ma paska, więc na nim trzeba się skupić w tym momencie. The Miz wydaje się najłatwiejszym celem. I Bron Breakker chyba wykorzysta, że The Miz jest najłatwiejszym celem. A my możemy spróbować zrobić i trafiamy. Finisher trafiony. Chyba będziemy mieli dwie eliminacje naraz. I tak jest, ależ teraz to synchronizacja i shoulder tackle od Brona Breakkera. Niesamowite to była, naprawdę, jak to była synchronizacja, jak w tym samym momencie zrobili to samo. Kontra. Kto z tych dwóch wygra? Czy będzie to Bron Breakker, czy Bryan Danielson? Jeden z tych dwóch zawalczy z AJ Stylesem o pas Intercontinental Championship na Royal Rumble. Troszeczkę bliżej jest na razie Bryan Danielson tego. Jeszcze jedno mocne kopnięcie. I kolejne kopnięcie. Nie. Bron Breakker kontruje tym razem. I czy to będzie ten moment? Wychodzi z tego. Wow, Bryan Danielson w ostatniej dosłownie chwili nie pozwoli Bronowi Breakkerowi na ten finisher, na tę znaczy eliminację potencjalną. Pile Driver? Tak jest, Pile Driver zrobiony w wykonaniu Bryana Danielsona. Bron Breakker się dość szybko, jednak bardzo szybko podnosi po takim Pile Driverze. Za szybko można powiedzieć wręcz. Kopnięcie jeszcze. I Bryan Danielson ma finishera. I jest pora na finisher. Czy zobaczymy running knee attack w wykonaniu Bryana Danielsona? I Bryan Danielson nie trafia. Bron Breakker kontruje. Teraz jeszcze w nogi atakuje Bryan Danielson. No. Bron Breakker się tak łatwo nie podda. Headbutt. I kopnięcie prosto tutaj gdzieś w rękę tutaj Bron Breakkera.
I mocne uderzenie. Teraz jeszcze kopnięcie w plecy. Bryan Danielson ma sygnaturę. I możemy spróbować wykorzystać, jednak nie tym razem. Kontra. I to jest pora na sygnaturę. Bryan Danielson jest o krok od eliminacji Brona Breakkera, bo tak trzeba to przyznać, że tak będzie to wyglądało. Teraz tylko wyrzucić go i jest po pojedynku. Ostatnie kopnięcie szybko, nawet Bryan Danielson nie traci czasu. Irish Whip. Trzyma się jeszcze Bron Breakker, ale w tym momencie... Jak on to zrobił? Nie mam pojęcia, jak on to zrobił. No dobra, ale teraz pora finisher, Big Boot i jest po Bronie Breakkerze. Bryan Danielson wygrywa main event 8-man Battle Royale, a więc oficjalny kolejny pojedynek dodany do rozpiski Royal Rumble, czyli walka o pas Intercontinental Championship AJ Styles kontra Bryan Danielson. Taki pojedynek zobaczymy. A teraz już oczywiście będziemy kończyli. Dzięki wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!